Cześć, z tej strony Monika Arasimowicz, właściciel marki psie przedszkole kropka p l oraz Hof Hof. Dzisiaj porozmawiamy sobie o socjalizacji szczeniaka, czyli o tym, jak mądrze wprowadzać psa w świat. Socjalizacja jest to jeden z najważniejszych procesów w życiu psa, choć często niestety bywa źle prowadzona. Wiele osób kojarzy ją wyłącznie z kontaktami z innymi psami albo intensywnym pokazywaniem świata. Tymczasem socjalizacja to znacznie więcej. Jest to proces, w którym szczeniak uczy się, jak funkcjonuje świat i jak może się w nim bezpiecznie poruszać. To właśnie w tym czasie budują się fundamenty przyszłego zachowania, odporności emocjonalnej i zdolności radzenia sobie z nowymi sytuacjami. Szczeniak nie rodzi się z gotową wiedzą o tym, co jest normalne, a co nie. Pamiętajcie, że wszystko, co spotyka na początku życia, staje się dla niego punktem odniesienia na przyszłość. Okres socjalizacji jest to moment, w którym mózg psa jest wyjątkowo plastyczny. Nowe doświadczenia zapisują się bardzo szybko i bardzo głęboko i trwale. Dlatego to, czy będą one spokojne i pozytywne, czy chaotyczne i stresujące, ma ogromne znaczenie. Bardzo ważne jest, aby zrozumieć, że socjalizacja nie polega na takim zaliczaniu jak największej ilości bodźców. Nie chodzi o to, żeby w krótkim czasie pokazać szczeniakowi wszystko, co istnieje. Wręcz przeciwnie, zbyt intensywne doświadczenie świata często przynosi całkowicie odwrotny efekt. Przeciążony bodźcami szczeniak nie uczy się, że świat jest ciekawy, tylko że jest przytłaczający. A z tego bardzo łatwo rodzi się lęk albo nadreaktywność. Dobra socjalizacja opiera się na jakości doświadczeń. Jedno spokojne spotkanie, które szczeniak przeży-, przeżyje w takim poczuciu bezpieczeństwa, znaczy więcej niż wiele trudnych sytuacji, które go przerosną. Bardzo często wystarczy, że pies obserwuje świat z dystansu. Patrzy, słucha, wącha. Nie musi od razu wchodzić w interakcję. Sam fakt, że może spokojnie być w nowym miejscu i nic złego się nie dzieje, jest dla niego ogromną lekcją. Czyli to jest to, gdzie możemy mieć na przykład szczeniaka na rękach, nawet który nie wychodzi ze względu na szczepienia, po prostu może obserwować świat. W socjalizacji z ludźmi kluczowe jest zróżnicowanie. Dobrze, aby nasz szczeniak miał okazję widzieć osoby w różnym wieku, o różnym wyglądzie, poruszające się w różny sposób. Czyli mogą to być dzieci, osoby starsze, ludzie w czapkach, z parasolami czy z torbami. Wszystko to jednak warto wprowadzać stopniowo, aby, tak jak mówiłam wcześniej, nie przytłoczyć naszego szczeniaka. Najważniejsze jest jednak to, aby ten kontakt też nie był wymuszony. Szczeniak powinien mieć możliwość sam zadecydować, czy chce do kogoś podejść bliżej, czy woli obserwować z dystansu. Zmuszanie do kontaktu często prowadzi do niepewności i napięcia, nawet jeśli pies znosi sytuację z pozoru spokojnie. Ale często też takie sytuacje będą tego szczeniaka przerastały, czyli po prostu będzie mu za trudno, będzie przestraszony i efekt będzie całkowicie odwrotny od zamierzonego.
Podobnie jest w kontaktach z innymi psami. Socjalizacja nie polega na pozwalaniu szczeniakowi na zabawę z każdym napotkanym psem. Nie każdy dorosły pies jest dobrym nauczycielem, a nie każda zabawa jest wartościowa. Najlepsze są kontakty ze stabilnymi psami, e, takimi stabilnymi emocjonalnie, które potrafią komunikować swoje granice w czytelny, ale też bardzo spokojny sposób. Takie spotkania będą uczyły szczeniaka psiej komunikacji, samokontroli i respektowania sygnałów innych. Więc jeśli macie wśród znajomych właśnie takie stabilne psy, no to to są fantastyczni kompanii do, do zabaw, do kontaktów. Bardzo ważnym elementem socjalizacji jest też uważna obserwacja emocji psa. Szczeniaki komunikują się bardzo subtelnie. Odwracanie głowy, tak? Odwrócenie się po prostu, ziewanie, spowolnienie ruchów, próby wycofania się, kiedy widzimy, że ciężar ciała pies przenosi, czy zamieranie, to są sygnały, że sytuacja staje się dla malucha zbyt trudna. I w takich momentach rolą opiekuna nie jest przełamanie psa i zmuszenie do dalszej interakcji, ale obniżenie poziomu trudności, czyli przerwanie sytuacji, zwiększenie dystansu, czy też danie psu chwili na odpoczynek buduje zaufanie i poczucie bezpieczeństwa i uczy psa, że po prostu jak jest za trudno, to można odejść. Po takich dobrze dobranych doświadczeniach szczeniak potrafi się wyciszyć, odpocząć i też wrócić do równowagi. Jeżeli po wyjściu pies jest nadmiernie pobudzony, gryzie, nie potrafi zasnąć lub jest wyraźnie zestresowany, jest to sygnał, że bodźców było za dużo. W całym procesie ogromną rolę odgrywa opiekun. To on reguluje tempo, decyduje o intensywności doświadczeń i dba o to, aby szczeniak nie był pozostawiony sam sobie w tych takich trudnych sytuacjach. Spokojna obecność, przewidywalność, brak presji sprawiają, że pies uczy się, iż świat jest miejscem, w którym można czuć się bezpiecznie i na tym nam właśnie najbardziej zależy. Sama socjalizacja jest to proces, który wymaga czasu i uważności. Nie da się jej przyspieszyć ani odrobić na zapas. Lepiej zrobić mniej, ale dobrze, niż za dużo i chaotycznie. Każde spokojne doświadczenie, które buduje w psie ciekawość zamiast strachu, jest wspaniałą inwestycją w jego przyszłość. Dobrze przeprowadzona socjalizacja to jeden z największych prezentów, jakie możemy dać naszemu psu. To fundament takiej pewności siebie, stabilności emocjonalnej, ale też zdolności do życia w ludzkim świecie. Trzymam kciuki za ten wspaniały okres was, u Was z Waszym szczeniakiem i życzę Wam powodzenia.